Poznałem długowłosą blond dziewczynę moich marzeń, nie wiadomo Ona się tam wzięła, piękna niczym kwiat.
Głośniej!
Czy jak syrena wyszła z morza, czy ją przywiał wiatr. Żegnaj, Irlandio, czas drogę mi już. W porcie gotowa stoi moja łódź. Na wielki ocean przyjdzie mi zaraz myśl. I pożegnać się z dziewczyną na ląd przelił. Ująłem ją za rękę delikatną jak latem biały motyl albo róży kwiat. Poszedłem z nią na plażę szukać się wśród fal. Pokazałem jasno włosy, wielki morza czar. Żegnaj, Irlandio, czas drogę mi już. W porcie gotowa stoi moja łódź. Na wielki ocean przyjdzie mi zaraz myśl. I pożegnać się z dziewczyną na ląd przelił.
Dobrze. Jak już powiedziałam, witam was w tawernie u Lucy! Właśnie, Lucy! Gdzie jest Lucy? Lucy! Lucy, chodź!
Widzieliście ją?
Lucy, chodź!
Nikt nie widział Lucy? Nie! Gdzie ona jest?
Lucy, chodź! Podaj Lucy.
Podaj ją. Gdzie jest? Znalazła się?
Lucy, chodź! Lucy, no nie wstydź się! No. Co wystawiasz, chłopie? Lucy, przywitaj się.
Lucy się wstydzi!
Poznajcie Lucy.
A ja tego nie widzę.
Cześć!
Ja też nie mam.
Lucy się bardzo często wstydzi chodzić, ponieważ miała ze sobą bardzo ciężką historię. Dobre pytanie. Ponieważ u nas w tawernie jest zwyczaj, że o tej historii się nie mówi. Dlatego waszym zadaniem, taki mini konkursik, będzie wymyślenie, cisza, będzie wymyślenie, jaką historię przeżyła Lucy.
Lucy się urodziła.
Przypomnę, to jest, możecie wymyślić to w drużynie, będziecie mieli... Hej! Będziecie mieli na to czas w przerwie. W drużynie jedną historyjkę wymyślić.
Przypomnę. Nie, no dobrze. Najciekawsza zostanie historyjką Lucy, a o prawdziwej historii nigdy się nie dowiecie. Cisza na morzu. Także sądzę, że możemy zaczynać. Jakiś szczur lądowy wybijający się. Zenek. Chodź! Chodź! Nie da się, szczur to tchórz!
Ale to nic strasznego! Nie zabijemy was!
Na jeden kwiat. Dzisiaj przecież dziewczyny do obstawy, ale chodź, Zenek, chodź.
Nie, ja idę za...
No nic strasznego!
Ale to jedna osoba potrzebna.
Nie zjem cię, jestem za ladą. Twoim zadaniem, żeby przejść do rzeczy, będzie wybranie jednej spośród łódek.
Ale nie zamku.
Nie wybieraj, nie wybieraj.
Wreszcie nie poślę, nie zasłużyłeś.
Nie nas! Nie wybieraj.
Rozpakuj, że.
Ale nie rozrywaj!
No właśnie. Rozpakuj.
Gdzie jest instrukcja? Tam od środka. Od środka tak się rozpa... O, brawo, Zenek. Ja może coś usunę. O nie. Brawo!
Ze skowronkiem powitamy nowy dzień. Rosy kawy się napijesz, pierwszy słońca promień wiesz. Potem wracać trzeba będzie, pożegnamy rzekę las. Bądźcie zdrowi nasi bracia, bądźcie zdrowi na nasz czas. Ustawimy mały obóz, wraży zbudujemy serc. A w tych dusz to tak gorące, zbudujemy sobie piec. Rozpalimy mały ogień, a w tym ogniu będzie śpiew. Naszą przyjaźń, która łączy, która da ci to, co chcesz. My tu jeszcze powrócimy, nie dla to dla dwa. Wiem, dlaczego płacze rzeka, wiem, dlaczego szumi las. Przyjaźni naszej pięknej nie rozłączy promień dwa. Ona mocna jest szalenie, więc my wszyscy jeszcze raz ustawimy mały obóz, a zbudujemy serc. A w tych dusz to tak gorące, zbudujemy sobie piec. Rozpalimy mały ogień, a w tym ogniu będzie śpiew. Naszą przyjaźń, która Która da ci to, co chcesz.
Zabawimy się w zabawę, którą my się bawimy na każdej zbiórce, to zabawa naszej drużyny. Ale do tego potrzeba wstać. No to wstajemy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, dwa.
No niestety mama Kala nie zabawi się.
Ale posłuchajcie mnie, dobra? Muszę się nie wiem. Pobawimy się w Lucy. Tak zmienimy tą zabawę na potrzeby festiwalu. Będzie takie coś, że będziemy mieć sobie taką małą Lucy w rączkach. Każdy ma tu Lucy, widzi każdy Lucy? W swoich rączkach? Ale Lucy taka malutka, więc my potrzebujemy, żeby Lucy była taka duża. Więc będziemy ją powiększać, przy tym śpiewając coraz głośniej, głośniej i głośniej. A śpiewamy tak. I ruszamy tak, żeby była większa, teraz paluszkami. A śpiewamy tak. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Uuu! Rośnie, widzicie? Już rosła, komu urosła? To rośnie jeszcze! I głośniej! Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Uuu! O rany, jeszcze mocniej, jeszcze głośniej, jeszcze większa! Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Mała, jeszcze! Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Tak raz co najmniej, ale tak głośno, okej? Tak urosła. 3, 4. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. I teraz tak ostatni raz, jak najgłośniej możemy, okej? 3, 4. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. O Boże, jaka duża! Ale ta duża, śpiewając ciszej, coraz ciszej i zamiast wu będzie u. Rozumiecie? A więc um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Jeszcze ciszej. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Teraz tak cicho.
Jakby was nie posłucha, jak będziecie głośno.
Teraz będzie ciszej trochę, okej? I um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Um, ci, tum, ci, tum, ci, tu, tum. Eta, eta. Teraz tak ciszej jeszcze.
Teraz tak szeptem, żeby już mogła iść spać, okej?